Znajdujemy się na Międzynarodowym Rajdzie Sudeckim, który odbywa się po raz sześćdziesiąty pierwszy, nieprzerwalnie od czterdziestego dziewiątego roku na pięknych ziemiach dolnośląskich, a szczególnie w mieście Szklarska Poręba, która jest stolicą zimową, między innymi naszego Dolnego Śląska. Startuje pięćdziesięciu dwóch zawodników na trzy odcinkowym specjalnej trasie, a mianowicie dziesięć odcinków specjalnych do przejechania, które ma łącznie dwadzieścia dziewięć kilometrów. Startują zawodnicy z Polski, ze Słowacji, z Czech i z Niemiec. Przez wiele, wiele lat Szklarska Poręba gościła już poważnych zawodników do Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata, do których w przyszłości będziemy się starali o powrócenie do tych poważnych imprez. W dniu dzisiejszym istnieje możliwość, że wygra nie Polak, tylko Czech, ale są to otwarte indywidualne Mistrzostwa Polski, także wszyscy mają prawo z całej Europy wystartować w Szklarskiej Porębie.
Jest to bieg i zaczyna jazdę. I jest. Proszę. Jedna noga, jeden punkt karny na razie. Patrzymy na sędziego. Sędzia pokazuje kibicom palcem wniesionym w górę, ile punktów karnych ma zawodnik. Panie sędzio, wysoko, żeby kibice widzieli. Tak jest. Łapie równowagę. Proszę bardzo, zobaczcie, co robi. Na tylnym kole. I teraz przestawi na pewno tył, tylnie koło dwadzieścia centymetrów. Jeszcze pewnie dwadzieścia centymetrów na w lewo. Przepalił maszynę. Czasami robi się skwar między elektrodami na y, świecy. Już przepali przed takim wjazdem. Bieg, podejrzewam, dwójka. Brawo, brawo! Brawo! Proszę zobaczyć, brawo! To był majstersztyk. Co on zrobił? Jak on się wygiął na tym motocyklu? Załamany. Zawodnik jedzie, zobaczymy, co Sebastian pokaże. Natomiast zawodnik prawa ręka.